Wczoraj informowałem was o tym, że mamy poważny błąd w Robloxie, który sprawia, że niektóre gry, a raczej celowo niektóre gry pozwalają na to, że zostaniecie zbanowani. Dzisiaj rozwiniemy ten temat. Nie wiadomo, znaczy jest bardzo dużo informacji o tym, że jednak jest to prawda. Część z osób zarzucała mi, że jakieś fejki powielam, natomiast Roblox Trading News to nie jest jakaś tam fejkowa strona, tylko jest to jedna z poważniejszych stron informacyjnych na temat Robloxa i ona zamieściła te informacje, jak widzicie. Wszystko podpieram jakby informacjami tutaj, źródłami. I z tego, co widzę, i wykorzystywana tam jest jakaś wtyczka, słuchajcie, która pozwala na właśnie na jakieś zbanowanie osób. Natomiast z tego, co widzę, możliwa jest sytuacja, że w ogóle ten Crosswood, ta gra została prawdopodobnie już zbanowana albo ukryta przez twórcę. Natomiast jest jakiś plugin, który pozwala teleportować cię do tego miejsca i potem dostajecie bana. Co ciekawe, iShow Speed, jak Crickcraft tutaj donosi, iShow Speed zagrał sobie w tę grę, nie został zbanowany, więc zastanawiam się, czy to jest prawda, czy nie. Niektórzy tutaj twierdzą w komentarzach do tego wpisu na Twitterze, że nie został zbanowany, bo się nie załadowała cała ten experience, tak? Cała ta gra, z tego co widzę. Ktoś w ogóle iShow Speed wchodził na te niby zhakowane gierki i tam próbował dostać bana. I z tego co widzę, jak tu ktoś napisał, trzy razy tam wbijał i nie został jeszcze zbanowany. Ciekaw, więc jest to bardzo ciekawe. Niektórzy mu tu zarzucają, że on po prostu nie dołączył do tej gry, albo po prostu ta gra miała w trybie prywatnym, to nie działa. Tu jest jakby cały ten filmik z tego, jak on dołączał do tej gry, <laughs> gdzie został niby zhakowany. A tylko, że to są jakieś Crosswood, Hidden Destiny. I widzicie, on został, nie załadowała mu się ta gra, więc być może przez to jakby nie dostał bana. Trudno powiedzieć. A tutaj ktoś napisał, że to nie jest no, oczywiście wersja prawdziwa, czyli on nie wszedł na prawdziwy ten Crosswood, tylko jakiś taki, wiecie, ktoś mógł zrobić sobie grę o tej samej nazwie, żeby tylko nabić tam, no żeby była ona popularna, bo na ten moment wszystkie gry, które mają w tytule Crosswood, to prawdopodobnie zyskały popularność, więc to nie była ta oryginalna gra, która niby pozwalała na to, że zostaniesz zbanowany. No nic, moi drodzy, tyle. Do zobaczenia. Dajcie znać, co myślicie o tym.